Czego twoim zdaniem jesteś obiektywnie lepszy niż 95% populacji? Mam bardzo rzadką przypadłość zwaną hipertymezją, co oznacza, że potrafię pamiętać każdy szczegół z mojego życia od około piątego roku życia. Pamiętam, co jadłem na śniadanie w poszczególne dni, jaka była wtedy pogoda, a nawet dokładne rozmowy, które prowadziłem. To jest trochę jak posiadanie fotograficznej pamięci, ale odnośnie całego mojego życia. Potrafię też zapamiętać rzeczy takie jak numery rejestracyjne samochodów, które widziałem lata temu, czy dokładny układ pokoju, w którym byłem tylko raz. To nie dotyczy tylko mojego życia osobistego. Pamiętam także wydarzenia historyczne z niezwykłą szczegółowością, nawet jeśli nie żyłem w tamtych czasach. Mogę powiedzieć, jaki dzień tygodnia przypadał na dowolną datę z przeszłości i jaka wtedy była pogoda. Jednak nie zawsze jest to błogosławieństwo. Nigdy nie zapominam niczego, nawet tych złych rzeczy. Pamiętam każde krępujące wydarzenie, każde złamane serce i każde zranienie. To tak jakby w mojej głowie ciągle leciał film, którego nie mogę wyłączyć. Musiałem nauczyć się z tym żyć i opracować mechanizmy radzenia sobie z nieustannym napływem wspomnień. Ale czasami się to przydaje. Nigdy nie muszę uczyć się na egzaminy, a imiona i twarze ludzi zapamiętuję już po jednym spotkaniu. To dziwny dar, ale nauczyłem się go akceptować.